Dzień dobry, mówi do Państwa Szybszy. Jest piękne lipcowe popołudnie, godzina 18:30, 26 lipca 2012. Słońce jeszcze wysoko. Znajduję się u stóp góry Świętego Marcina w Tarnowie, najdalej na północ wysuniętego szczytu Karpat, obok basenu miejskiego, jak również obwodnicy. <clears throat> I postaram się pokazać na tej krótkiej prezentacji zdobywanie przekaźnika, który jest gdzieś tam, skryty za drzewami, na samym szczycie góry, wysokość nad poziomem morza 384 metry. No to zaczynajmy. Z góry przepraszam, jeżeli będzie trzęsł zbytnio. Ale niestety stabilizacja tylko elektroniczna, nie optyczna. Dzisiaj bardzo parny dzień, przynajmniej to popołudnie. Po deszczu, słońce wyszło, wszystko paruje. Temperatura całkiem przyjemna, ale wilgotność wysoka. Bardzo lubię to miejsce. Wszystkim tarnowianom znany dobrze zamek na górze Świętego Marcina. On na prawo, przekaźnik troszkę bardziej na lewo, na górce, we wsi Zawada. Późne lato, więc wszystko soczyste i zielone. Tutaj piękny zjazd na rowerze. Atrakcyjnie się zjeżdża na dużej prędkości, zresztą zbiega również też. Plac zabaw dla dzieci. Przerwy w komentarzu są naturalne, jednak oddech jest pogłębiony. Przewyższenie to około 184 metry, zakładając, że startujemy z 200 metrów.
Film już w 720p, czyli HD, nie Full HD, ale zawsze. Dotarła do mnie karta 16-gigabajtowa Good RAM, klas 10, czyli taka szybka, więc można kręcić. Restauracja, Podzamcze, hotel. Parę lat temu to się całkiem spaliło, ale odbudowali. O, słoneczko. Czarny kot na drodze. Kondycyjnie prawdopodobnie jestem w szczycie formy. Ostatni bieg niedzielny z Akim po Buczynie, a wcześniej dosyć długo nic. No ale kondycja nie umiera tak szybko. Czarny kot. Co tam, kocie? Hator, Hator, Hator. Może Rademenes w kolejnym wcieleniu. Kurczę, kurczę. Pot po oczach. Ale trzeba iść dalej. Przerwa techniczna na otarcie. W tamtą stronę droga na zamek, albo jego ruiny bardziej. A w tą stronę w górkę, wciąż pod górę. Przekaźnik. Nasz cel, mój, a nasz w sensie, jeśli Państwo to oglądają, no to zobaczycie również. Lecimy dalej, tudzież biegniemy. To są moje rejony, kurczę. Uwielbiam te miejsca. Przebiegane wzdłuż i wszerz, wyjeżdżone zresztą też. Jak to mówią, albo raczej brzmi przysłowie, nie dystans jest zabójczy, czyli załóżmy, że kąt też, ale tempo. Lekkim truchtem, bez problemu.
Pan sobie kosi trawę. W sumie nie wiem, czy to dobrze, czy to źle, tak mokro. Nie wiem, czy tam widać, może nie, może tak. Dym albo chmury, mgła. Tamtą stronę już można rzec Tatry, inne góry, góra Wał, góra Słona Góra. Z pewnością tam też również kiedyś uda się nagrać jakiś krótki film z trasy. Dalej, dalej. Inne przysłowie maratonowe, można powiedzieć. Jeśli nie możesz biec na pełnym tempem, biegnij wolniej. Jeśli nie możesz biec wolniej, truchtaj. Jeśli nie możesz truchtać, idź. Ale nigdy, przenigdy się nie zatrzymuj. I to jest racja. Po zatrzymaniu się to ciężej wystartować. A człowiek w ruchu jakoś utrzymuje jeszcze tą swoją motywację. Przekaźnik już tam powoli się wyłania. Aha, zapomniałem wspomnieć, że filmy są ograniczone do około 10 minut 30 sekund. No taka specyfika aparatu, 2 GB, więc pewnie w częściach będzie to nagranie, ale może to i dobrze. Trochę dłużej uda się nakręcić miejsce pod przekaźnikiem, ono się zmieniło ostatnio, wyremontowane. Dobiegniemy tutaj raczej dobiegnę, przepraszam za tę formę mnogą. Do skrętu w lewo można tędy dotrzeć z powrotem tam do basenu, tyle tylko, że przez las. To jest chyba szlak żółty lub niebieski, nie pamiętam teraz. Piękne lato. A no właśnie. Na lewo można zawrócić. A tak, mamy żółty i niebieski szlak. I też ten niebieski szlak to jest do Tuchowa, szlak do Sanktuarium Maryjny. No dobrze, pierwsza część na razie się kończy. Dziękuję.